Ceny pączków w tłusty czwartek. Specjalnie dla portalu Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka p l sieć sklepów Aldi podzieliła się informacją o cenach przysmaków, które są rozchwytywane w tłusty czwartek. Jak dotąd tylko ta sieć odpowiedziała na nasze pytania. W Aldi będzie można kupić pączki w cenie od osiemdziesięciu trzech groszy za sztukę, w wielopaku pączków z nadzieniem wieloowocowym, dwanaście sztuk za dziewięć i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego. Natomiast za jednego pączka z marmoladą trzeba zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pełna lista pączków i ich cen w Aldi: pączek z marmoladą i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotych sztuk. Pączek z nadzieniem różanym wiśniowym, powidłami śliwkowymi, dwa i sześćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Pączek lon z nadzieniem orzechowym dwa i czterdzieści dziewięć setnych złotego. Donut marshmallow dwa i czterdzieści dziewięć setnych złotego. Donut z nadzieniem malinowym dwa i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Donut KitKat trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Pączek Ewedel dwa i osiemdziesiąt dziewięć setnych złotego. Pączek z nadzieniem pistacjowym dwa i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Pączek z nadzieniem borówkowym premium pięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Pączek pistacjowy premium siedem i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Mini pączki serowe dwieście gramów opakowanie osiem i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Faworki opakowanie dwieście gramów dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. dwanaście pączków w wielopaku z nadzieniem wieloowocowym dziewięć i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego, co oznacza, że jeden pączek kosztuje osiemdziesiąt trzy setne złotych. Jak łatwo zauważyć, dla każdego znajdzie się coś smacznego. Będzie można kupić zarówno tradycyjne pączki z nadzieniem różanym czy powidłami, jak i pączki o nieco niezwykłych smakach, przy czym ciekawie zapowiadają się pączki z nadzieniem borówkowym czy pistacjowym. Przypomnijmy, tłusty czwartek już dwudziestego siódmego lutego, a oferta jest dostępna od dwudziestego czwartego lutego. Marek z Luwłas, K S Meteo Business.